N G R. Pa, pa, pa. Siedzę na chacie i dwa miechy mam tu za mną. Areszt domowy, a dalej zarabiam to siano. Jebie biedę, bo za długo mordo w niej byłem. Życie raz lepsze, raz gorsze się zdarza. Przez to wiele rzeczy popełniłem. Wyjebane mam, czy ktoś się obraża. Patrzę na ciebie z daleka, wiem, żeś zaraza. Nie obrażaj się kolo, miej trochę dystansu. Magister jest znany, że się nie pierdoli w tańcu. Kolejny dzień oznacza kolejny kawałek. Kocham technologię, bo by mi zabrakło kartek. Słyszałeś, że leżącego się nie kopie? Połowa świata powinna się znaleźć w rowie. Latino czy drill, czy ciul wie co jeszcze. Będziesz miał co słuchać, jak znajdziesz się na zakręcie. W życiowej rozterce, prawdziwe historie. Niektóre osoby dowiedzą się czegoś o mnie. Ej! Ej, szkoda, że nie widzicie podpórki na telefon, która jest zrobiona ogólnie z, z dwóch słoików. Pra, pa, pa. Eee... I tak kolejny dzień sobie mija, znienawidzone automarka Kia. Dodam do tego Astre i Bravo. Jak mnie zabierali zazdrośnicy bili brawo. Trochę kulawo, ale została memoria. Teraz to ja układam palce znak Wiktoria. Tylko dwa jeden mam tu na karku. Przeżyłem więcej od niektórych buraków, które jak ja zgłosiłby się dobrowolnie. Nie macie jaj, więc pociągnijcie sobie spodnie. Gadamy o wolności, pieniądz nie gra roli. Każdy zapewne na skróty sobie iść woli. Czasami skróty to jednak dłuższa droga. Pomyśl, co niektóre kobiety robią, by dostać się do Woga. Ja proszę Boga o pokój na ziemi. Czekam na moment, aż się wszystko zmieni. Nigdy nie zniszczycie przecież moich korzeni. Ej, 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 ej.